Dzień dobry, kochani. Z okazji zbliżającego się nowego roku 2023 chciałam Wam złożyć życzenia obfitości. Po prostu obfitości w każdej dziedzinie Waszego życia. Zdrowia dla Was, dla Waszej rodziny. Zaopiekowania się sobą. Spełniania własnych pragnień. Inwestycji w siebie. Nie bójcie się zainwestować w siebie. Zapiszcie się na jakieś kursy, szkolenia, może chcecie zmienić profesję. To będzie bardzo dobry rok. Chodzi o to, żeby swoją uwagę skupić na czymś innym niż to, co będzie działo się wokół nas. Bo to, co się będzie działo wokół nas, będzie miało za zadanie właśnie wywołać w nas chaos, lęk, panikę. Ale jeżeli my będziemy mieli cel, jeżeli będziemy mieli motywację, to to wszystko jak gdyby nie dosięgnie nas, nie dotknie nas. Miejmy wiarę, miejmy nadzieję i przede wszystkim postawmy na siebie w roku 2023, kochani. Życzę Wam tego z całego serca, żeby wszystkie Wasze marzenia zostały zrealizowane, żeby ten rok był dla Was rokiem zdrowia, obfitości, manifestacji Waszych marzeń. Moi drodzy, chciałam Wam także podziękować za ten rok, za to, że jesteście, że ze mną budujecie ten kanał, za Wasze komentarze, za Wasze lajki. Nawet nie wiecie, jakiego daliście mi takiego powera do tego, żeby kontynuować, żeby się rozwijać przede wszystkim. Pamiętam moje pierwsze filmy, kiedy zaczynałam, kiedy nieśmiało kładłam te karty, kiedy na temat jednej karty miałam do powiedzenia dosłownie 2-3 słowa. Ogólny był to zarys, początki mojej pracy, zdobywania wiedzy, uczenia się tych kart. Karty również uczyły się mnie, więc zbudowanie tej więzi, tej relacji z moimi kartami też zajęło sporo czasu. Dlatego dziękuję Wam za Waszą wytrwałość, za Waszą cierpliwość, kochani, po prostu za to, że jesteście. Dobrze, a teraz czas zacząć czytania na miesiąc styczeń 2023, co też robimy. Rybki, zapraszam Was, kochani, do wysłuchania czytania dla Waszego znaku na miesiąc styczeń 2023 roku. Na początek będzie energia główna, Wasza postawa, praca, finanse, miłość dla związków, miłość dla singli. I na końcu karta podsumowująca. No to lecimy, rybeczki. Lecimy, rybeczki. Styczeń 2023, rybeczki.
Wasza ogólna energia i wasza postawa. Jesteście, kochani, w swojej energii w miesiącu styczniu, Królowa Kielichów. Dużo emocji, tak? Dużo emocji, dużo współczucia, empatii, dużo również okazywania wsparcia, być może również postawienie na rozwój duchowy, możliwość tego rozwoju duchowego. To jest Królowa Kielichów, czyli ona już wspina się wyżej, ona już więcej rozumie, tak? Ona już ma bardziej, że tak powiem, rozbudowaną tą przestrzeń taką ezoteryczną też, tak? Ezoteryczną, uduchowioną. Także, kochani, bardzo taki miesiąc wasz, gdzie będziecie mogły, drogie rybki, w pełni tutaj pokazać się takimi, jakimi jesteście. Wy jesteście w postawie ośmiu monet, czyli jesteście zapracowane, zaangażowane w coś, być może w ten rozwój duchowy, być może w pomoc jakąś, nie wiem, charytatywną, może w uzdrawianie, może właśnie w zdobywaniu wiedzy, może będziecie się szkolić, jakieś tutaj kursy, certyfikaty, może właśnie w tym kierunku uzdrawiania, jakieś, nie wiem, rejki, może odkryjecie w sobie tą moc, tak? Może odkryjecie w sobie tę moc, że macie coś takiego, co możecie ludziom pomóc. Miesiąc bardzo pracowity. Też często ta ósemka monet mówi o tym, że wam się to opłaca, tak? Wam się to opłaca, wy się w to angażujecie całym sercem, całą sobą. Dobrze, rybeczki, zobaczmy dalej. Praca. Praca. Praca, rybki, styczeń. Rybki, wchodzicie na jakieś wyżyny. Totalnie tutaj w kwestiach zawodowych nie wasza energia. Bardzo mieczowa, bardzo taka przenikliwa. Możecie tutaj, kochani, wyjść z jakiejś pułapki myśli, z jakiejś sytuacji, gdzie się czymś nakręcaliście. Ta dziewiątka mieczy może mówić o tym, że wyjdziecie z cienia, tak? Wyjdziecie z jakiegoś cienia, wyjdziecie z tego takiego zapętlenia, braku wiary w swoje umiejętności, w swoje pomysły. Również tu jest pokazany taki strach Przed tym, żeby odkryć się przed ludźmi ze swoimi talentami, ze swoimi umiejętnościami. Król mieczy to jest decyzja, tak? To jest decyzja. Macie jakiś plan. W tej dziewiątce mieczy tu jest postanowione, dosyć z tym. Rybka ma już dosyć takiego ciągłych jakichś lęków, że może to nie wypali, może to nie wypali, tak? Może tu się nie spodobam, bo lepiej się nie odezwę, tak? Nie będę mówić o swoich pomysłach, bo na pewno mnie wyśmieją. Natomiast król mieczy to już jest zupełnie inna postawa. Tutaj realizujemy swoje projekty, swoje pomysły. Jesteśmy konsekwentni. Jesteśmy tutaj konsekwentni w swoich postanowieniach. I na wyniku jest karta Eremity, czyli ta mądrość, ta dojrzałość. <clears throat> Znajdujecie swoją drogę przeznaczenia, mam wrażenie, drogie rybki, w styczniu w kwestiach zawodowych. Tak? Tutaj są wszelakie właśnie takie zawody jak nauczanie, przekazywanie wiedzy. Eremita to również to uduchowienie, to co w Królowej Kielichów, czyli zdolności jakieś uzdrawiające. Czyli kochani, naprawdę tutaj miesiąc styczeń może Wam się pokazać jako w kwestiach zawodowych jako ścieżka Waszego przeznaczenia. Dobra, zobaczmy, dopytajmy. Dopytajmy tutaj. Tak. Wiecie co, no, nie będę się powtarzać, bo to jest to, co powiedziałam. Bo baliście się wyjść ze swoimi pomysłami, ze swoją wiedzą, ze swoją mądrością. Tak? Ale tak jak mówię, w styczniu to już będzie koniec. To już to nie będzie działać, tak? To już nie będzie działać. Tutaj wychodzicie ze swojego takiego bezpiecznego miejsca, gdzie nikt was nie mógł zobaczyć, gdzie nikt was nie mógł zranić, gdzie nikt nie mógł, wiecie, dać wam łapki w górę czy w dół. To takie bezpieczne było, prawda? O co chodzi z Królem Mieczy? Tak, decyzja podjęta o współpracy. Było rozdroże, bo w tej karcie kochanków zawsze jest rozdroże. A Król Mieczy, on już wie. O co chodzi z pustelnikiem? No, widzicie? Pustelnik, który wyciąga z was te miecze, który swoją mądrością, swoją dojrzałością, swoją taką wiarą w swoje umiejętności, w tą pewnością, że tą wiedzę, że wiedza, którą posiada, jest ogromna i może dla ludzi innych zdziałać cuda, może im bardzo pomóc w różnych kwestiach. I ta odwrócona dziesiątka mieczy mówi właśnie, że jakiś taki cykl tego zamknięcia się w jakiejś waszej, nie wiem, depresyjności, w jakiejś takiej klatce, w takim braku właśnie wiary w siebie, to ten styczeń, to wszystko, kochani, zupełnie zmienia wam się energia. Okej, kwestie finansowe, rybka. Moi drodzy, w kwestiach finansowych coś tutaj się zmienia. Mamy szóstkę kielichów, mamy królową mieczy, czyli są jakieś decyzje. Mogą to być decyzje urzędowe. Są realizowane jakieś plany lub te plany, które były tam w zawieszeniu, nie wiem, czy to grudniowe, czy jeszcze jakieś wcześniejsze z 2022 roku. Plany z przeszłości, tak? Te, które zawisły gdzieś tam, te, które się nie realizowały. Jakieś plany oczywiście związane z pieniędzmi, z finansami. Coś tu, kochani, powraca z decyzją już, tak? Z jakimś może papierkiem lub może wy podejmujecie jakąś decyzję, bo na końcu, na wyniku jest karta rydwanu, czyli coś tutaj przyspiesza, coś się zmienia o 180 stopni. Macie tutaj, moi drodzy, możliwość jak gdyby decyzowania, jak to się mówi? <laughs> Sami, kochani, tutaj podejmujecie jakieś decyzje odnośnie pieniędzy. Natomiast jest tu pokazany rozwój. Tak, coś tu jest pogodzone. Coś tu jest ze sobą pogodzone. Cel, który obraliście, pędzicie do niego. Tak, żeby go zdobyć, żeby go osiągnąć. Mogą to być pieniądze również związane z waszymi dziećmi, kochani, no bo ta szóstka kielichów jest związana z dziećmi, ale szóstka kielichów też mówi o spokoju, o równowadze. Jak to szóstka, tak? Jak to szóstka? Zobaczmy. Tak, tu chciałam powiedzieć, że sami możecie decydować, tak? O swoich finansach. Decydować. Ach, ten Merkury jednak, wiecie co? Wszedł w retrogradację prawdopodobnie 29 grudnia. Ja mam go w kosmogramie również w retro, więc jak gdyby u mnie to podwójnie wszystko działa i widzę, odczuwam, że brakuje mi słów. Dobrze, o co chodzi z szóstką kielichów? Odwrócona królowa monet.
Jakaś sprawa, jakaś sytuacja finansowa z przeszłości, kochani, powróci. Może to być związana z jakieś rodzinne kwestie, tak? Może to być związane z firmą. Coś tutaj wraca. Może to być związane z jakąś kobietą, tak? No ta odwrócona królowa monet to ona jest chciwa, tak? Ona nie do końca potrafi dobrze zarządzać pieniędzmi. Jest też leniwa, tak? Czyli wyciąga jakieś tam ręce, może nawet nie po swoje. Może mieliście jakąś taką sytuację, może był to jakiś konflikt, no to teraz tutaj w styczniu to się, kochani, rozwiązuje. O co chodzi z tą królową mieczy? Tak, rycerz kielichów, czyli dobre wiadomości, dobre wiadomości tutaj, moi drodzy. Decyzje, które ucieszą was, tak? Które was ucieszą. O co chodzi z rydwanem? Król mieczy. Kolejna karta, która właśnie mówi o tej decyzji, tak, że jakieś tutaj w styczniu spodziewajcie się, czy to z urzędu, czy to jakieś inne kwestie macie. Natomiast to wszystko, co się dzieje, to jest na waszą korzyść, moi drodzy. W tych kwestiach finansowych. Coś tu się rozwiązuje i to coś z przeszłości. Ok. Miłość. Miłość. Rybki w związkach. Rybki się bawią. Z paziem kielichów się bawią. I cztery monety. Kochani, powiem tak. Trójka kielichów mówi o mile spędzonym czasie, mówi o dobrej zabawie, mówi o tym, że jesteśmy szczęśliwi, mamy powody do radości, mamy powody do zadowolenia. Paź kielichów z kolei to jest ta oferta, tak? To są te dobre wiadomości, to są spotkania. Może tutaj pary związkowe będą po prostu w styczniu biegać od jakiejś imprezy do jakiejś imprezy, będzie dużo zaproszeń, dużo propozycji, ale to może być tak, że ktoś, kto się pojawia na waszej drodze i mamy tą trójkę kielichów, wiecie, że to tutaj często pokazuje ten trójkąt, że jesteście z kimś w relacji, a tutaj ktoś wam mówi o swoich uczuciach, tak? Czwórka monet z kolei mówi o zazdrości, tak? Mówi o zazdrości, o zaborczości, o tym, że nie chcemy nic zmieniać, o tym, że chronimy to, co jest dla nas najważniejsze. Tu jest bardzo wyraźnie pokazana właśnie ta strefa komfortu, te cztery ściany, gdzie czujemy się bezpiecznie, gdzie nie chcemy zmian, tak? Gdzie nie chcemy tych zmian. Dopytamy, o co tutaj chodzi.
Co ta rybka robi? Może tutaj u waszego partnera coś. Może jesteście o partnera zazdrośni, kochani. O co chodzi z tą trójką kielichów? Kochani, jeżeli chodzi o imprezy, to będzie to dla was bardzo męczące, naprawdę. To już tak trochę z musu będziecie chodzić na te imprezy. Jeżeli nie, to męczy was już trójkątna sytuacja. Tak, paź kielichów, czyli tutaj zależy komuś na uzdrowienie jakiejś relacji, jakiejś sytuacji. I czwórka monet. Zmiana, tak, zmiana. Boicie się zmiany, a ta zmiana przychodzi. A ta zmiana przychodzi. To jest czytanie ogólne, kochani, niech każdy dopasuje do siebie, o co tutaj chodzi. Natomiast tu jest wyraźnie pokazane, że kurczowo trzymacie się tego starego, co jest, a to, wiecie, że to jest karta karmiczna koło fortuny, czyli te zmiany trochę niezależne od Was, ale muszą nastąpić, bo coś tu nie funkcjonuje. Single, miłość single. Drogie single, drogie single. Single się na coś otwierają. Karta świata, umiarkowania i królowa buław na końcu. Kochani, jest to uzdrowienie waszej singlowatości, że tak powiem, nie obraźcie się na mnie, to jest bardzo tak, w bardzo dobrym kontekście powiedziane, bo karta świata mówi o tym, że wychodzimy z cienia, że otwieramy się na nowe relacje, na nowe znajomości, że są tutaj kontakty, są spotkania. Mogą to być spotkania z zagranicą również. Natomiast przełamujecie tutaj jakieś swoje utarte schematy, tak? Jest tutaj uzdrowienie tej samotności, że tak powiem. Nabieracie tutaj równowagi. Może się z kimś godzicie, tak? Może się z kimś godzicie, może jest to uzdrowienie jakiejś poprzedniej relacji. Może to uzdrowienie zachodzi w was, czyli ta zmiana jakiegoś nastawienia do bycia samemu, a byciu w związku. O czym świadczy królowa buław, gdzie wy czujecie swoje piękno, swoją sprawczość, to, że możecie wszystko, to, że się podobacie, że ktoś na was zwraca uwagę, tak? Ja bym powiedziała, że tutaj rybki single wracają na salony, o tak powiem. Rybki single wracają na salony. Dopytamy. Dopytamy.
Tak, kolejna karta, która mówi o uzdrowieniu, o nowym życiu, nowej szansie. Może to ktoś być z przeszłości, rzeczywiście. Karta równowagi. Tak, ta karta szóstki mieczy mówi o tym, że są przestoje, są opóźnienia, ale to one wynikają z Was, bo Wy macie tutaj jakieś lęki. Mieliście, bo w styczniu to się zmienia. Lęki przed nowym, tak? Lęki może przed otworzeniem się. Tu jest też pokazany opór przed komunikacją, tak? Może, nie wiem, ktoś się nie odzywał, albo wy mieliście jakiś opór, żeby zagadać, tak? Napisać, zagaić. Zobaczmy, o co chodzi z królową buław. Odwrócona dziesiątka buław. Patrzcie, mieliście odwróconą dziesiątkę mieczy, teraz jest odwrócona dziesiątka buław, czyli tutaj, kochani, wy rzeczywiście zamykacie jakiś trudny cykl w waszym życiu. I ten mentalny, i ten fizyczny. Jakiś nadmiar tutaj przeciążeń, obowiązków, pesymistycznych myśli. Jest jakieś uzdrowienie u was w styczniu, ale mam wrażenie, że to jest związane właśnie z tą waszą duchowością, z tym rozwojem tutaj jakimś, nie wiem, może ezoterycznym, może tym rozwojem, gdzie odkryjecie w sobie jakieś moce, zdolności, tak? Dobrze, kochani, zobaczmy teraz podsumowanie. Podsumowanie dla rybek styczeń 2023. Podsumowanie styczeń 2023. Dla rybek. Podsumowanie dla rybek styczeń 2023. No i mamy tą szóstkę mieczy w pozycji prostej, tak? Kochani, no brama się przed wami nowa otwiera. Uchyla się tutaj jakaś furtka, za którą pojawiają się pierwsze promienie słoneczne. Jako taka nadzieja, jako taka szansa, wiara w to, że już teraz będzie wszystko dobrze. Tak, że po tej piątce mieczy wpłynęliśmy na te spokojne wody, że już nie będziemy samotni, bo w tej szóstce mieczy, w tej talii mamy samotną podróż przez wzburzone wody, gdzie nie wiemy, co nas czeka, nie wiemy, co tam na nas czyha. Było niepewnie, było samotnie, było trudno, ale kochani, styczeń to zmienia. Tak? Styczeń to zmienia. Jest tu podróż pokazana, podróż fizyczna, ale mam wrażenie, że przede wszystkim odbędziecie bardzo taką poważną podróż duchową w styczniu, drogie rybki. Dobrze, zobaczmy.
Tak, wasza karta. Wasza karta, która mówi o tym właśnie spojrzeniu na dane sprawy trochę szerzej niż. Wychodzicie poza jakieś granice, jak w tej karcie świata. Tak? Już tu nie ma poświęcenia, już tu nie ma bezruchu. Coś tutaj mogło u Was w 2022 roku się opóźniać. Coś, jakiś rozwój mógł stanąć w miejscu. Być może same jeszcze nie do końca dojrzeliście do pewnych decyzji, do pewnych sytuacji, a może po prostu tak miało być. Może po prostu taka była wasza droga przeznaczenia, że to dopiero w styczniu odkryjecie swoje powołanie. Dopiero styczeń 2023 ma być tym czasem, kiedy już będziecie wiedzieć, co i jak. Drogie rybki, ja Wam życzę cudownego stycznia. Pozdrawiam.